Cześć moi drodzy, bohaterem dzisiejszej recenzji jest Tag Heuer Monaco Gulf, wersja z 2018 roku. Zegarek kolorystyką oraz rozmieszczeniem totalizerów, koronki i przycisków stopera ma się jednoznacznie kojarzyć z modelem z 1971 roku. W tymże roku miał premierę film Le Mans ze Steve'em McQueenem, który spopularyzował bardzo, bardzo model Monaco i od tamtej pory jest on jednoznacznie kojarzony ze światem motorsportu. Kolorystyka i logo jednoznacznie nawiązują do firmy Gulf Oil, która w tamtych latach była dosyć silnym sponsorem zespołów samochodowych. Klasyczne zapięcie heuerowskie z logiem vintage'owym Heuera sprawia, że możemy wyregulować obwód paska co do milimetra, co jest bardzo korzystne. A sama wielkość zegarka na ręku jest ok, to jest 39 mm, ale w kostce, czyli nosi się mniej więcej tak jak wizualnie na ręku, jak pewnie jakieś 42-43 mm, ale dzięki temu, że zegarek jest krótki, to na mniejszych nadgarstkach to nie przeszkadza. Box mógłby mieć jakiś antyrefleks, bo jak widzicie, to światło tutaj dosyć mocno się odbija i nie zawsze jest to czytelne. Podejrzewam, że wynika to z charakterystyki modelu. Producent chciał zachować taki charakter naprawdę vintage'owy, więc to szkło bez R wygląda bardziej oldschoolowo po prostu. No dobrze, moi drodzy, pokazałem Wam, jak leży na ręku ten zegarek. A teraz zaczniemy od czegoś niestandardowego, czyli paska. Do tego zegarka zrobiłem pasek z aligatora w takim kolorze navy blue z wodoodporną podszewką. W zasadzie to można powiedzieć, że to jest dokładnie ten sam kolor jak ten ciemny niebieski na tarczy. Skóra pochodzi z gamy firmy, która produkuje m.in. dla Richmond Group. To jest taki aligator cartierowski. A dlaczego go zrobiłem? No bo oryginalny pasek, oczywiście on jest w takiej stylistyce casualowej z dziurkami, ze skórą cielęcą, która ma taką delikatną fakturę. Natomiast no właściwie chciał coś bardziej ekskluzywnego. Aligator zawsze jest fajnym wyborem, jeżeli nie boimy się egzotycznych skór. No ten oryginalny pasek widać, że nie jest jakiś tam na specjalny, szyty na maszynie. Tutaj mamy pasek szyty całkowicie ręcznie, czyli saddle stitch. Myślę, że fajnie wyszło. No ale żeby nie mówić za długo o pasku, to spójrzmy na spód. Tutaj widać wahnik z łożyskiem, z logiem Heuera. Muszę Wam powiedzieć, że to, co się rzuca w oczy dla kogoś, kto trochę zegarków miał w ręku, to jest to, że ta koronka jest bardzo nisko, widzicie?
Ona jest bardzo nisko, to wynika z tego, że to jest mechanizm modułowy, czyli mamy bazę, czyli Sellitę SW300 i na tę bazę jest nałożony na górę moduł chronografu, także nie jest to najlepsze rozwiązanie do serwisowania. Wiem, że wielu zegarmistrzów nie są fanami tego rozwiązania z racji na to, że jest to bardziej kłopotliwe do serwisu. No ale tak to jest tu zrobione, natomiast mamy dzięki temu mechanizm z dwustronnym naciągiem, czyli nie tak jak w Valjoux, gdzie są te wolne obroty i czasami nam to lata. Jeśli chodzi o obsługę, no to mamy dwa przyciski. Oczywiście wiadomo, że koronka standardowo, trzy pozycje. Tutaj tym przyciskiem uruchamiamy chronograf, tak o, on startuje. No i oczywiście mamy lewy licznik, ten 30-minutowy dla stopera, a ten bardziej gęsty z prawej jest dla czasu bieżącego, więc on sobie cały czas tam chodzi. Czyli mamy start, stop i reset. I to jest właśnie nasz stoper w Monaco. Samo szkło to jest tak zwany box i on jest świetny. Zobaczcie, on tak naprawdę ma taki kształt wycinka kuli, czyli z tej strony mamy łuk, a tutaj, no bardziej wycinka walca, a tutaj mamy chyba prosto. Bardzo fajnie wypukłe szkło. Ten zegarek jest przeogromny, ale ma dosyć krótki lug to lug, czyli nawet jak widzieliście na moim nadgarstku, który ma około 16 cm, leży bardzo, bardzo fajnie, nie, po prostu bo jest krótki i zwarty. Minusem tej konstrukcji jest ta brzydka dziura tutaj w tym miejscu, no bo jak pasek jest zamocowany, o widać, pasek jest zamocowany, to ponieważ zegarek jest wysoki, no to z tego niestety to wynika, a no co, myślę, że tag Heuer mógł wymyślić jedynie taką opcję, jak jakieś tam paski pasowane do koperty, ale z plastikowym wkładem, ale to się generalnie nie sprawdza w użytkowaniu i no i też nie do końca pasuje do takiej historycznej stylistyki Monaco. No, także tak to wygląda. Mam nadzieję, że przez chwilę chociaż ten pasek mocno skrzypi, bo jest dosyć dobrze spasowany w uszach na plus. Nie chciałem, żeby był luz, dlatego on jak jest nowy, to ma taki efekt. Kiedyś nawet spotkałem się, jak pracowałem w salonie, gdzie sprzedawaliśmy Choparda, klient chciał zareklamować pasek w Chopardzie, bo skrzypi. No ale to jest tylko taki efekt, który występuje na początku. A co jeszcze miałem powiedzieć? Jeśli chodzi o wykonanie, bardzo fajnie, bardzo ładne szczotkowanie koperty, naprawdę na wysokim poziomie. Widać, że ta szczotka jest wysokiej klasy, tak jak w IWC, na przykład w Aquatimerach albo w Omegach. Ona jest taka troszeczkę 3D.
Wykończenie między uchami też jest niezłe. Często nawet w zegarkach wysokiej klasy, o, tutaj widać, jak światło pada. Często nawet w zegarkach wysokiej klasy producenci no, podchodzą do tego tak dosyć na luzie, szczególnie w zegarkach, które mają bransolety. Tutaj to wykończenie jest bardzo fajne i cała koperta jest naprawdę nieźle zrobiona. Jeśli chodzi o tarcze, wskazówki, no tutaj nie ma żadnych specjalnych super, super, super wykończeń. Jest to zrobione po prostu jakoś tam w miarę standardowo, jak na tę klasę zegarka. Także nie doszukujmy się tam niczego, pewnie też można znaleźć jakiś mikropaproszek. No ale to nie jest zegarek z półki aspirującej do jakiegoś tam super wysokiego zegarmistrzostwa, po prostu porządny produkt z historycznym zacięciem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Także zapraszam Was do subskrypcji i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!